Cześć, w dzisiejszym odcinku zestaw Lego City 60181. Tak on się prezentuje. Jest to zielony leśny traktor. Ma tutaj czerwone ramię. Ma tutaj schodki, żeby nasz kierowca tutaj wsiadł. Ale musi mieć ręce tak do przodu, bo czego by się trzymał? O, tak wejdzie. I wskakuje przez okno. Ma jeszcze słuchawki. Tutaj są dwa czarne lusterka. Cztery duże koła. Tutaj jest rejestracja. Tutaj są cztery naklejki. Z przodu jest jedna naklejka. Jest piła motorowa, którą możemy ściąć parę pniaków. Musimy tylko dać tutaj naszemu panowi. O, i już ściął jedno. A drugie zetnie łopatą. Nie naśmiewam się z was, ale naprawdę, zobaczcie, daję mu do ręki łopatę i nawet mu się udało ściąć. Jak to możliwe? Jest jeszcze choinka. Wezmę sobie na święta. I jeszcze jest miejsce dla kierowcy. Damy go do środka. Trzeba mu wyjąć oczywiście łopatę, dać go do środka i dać szybę. Jak Wam filmik się spodobał, to zostawcie subskrypcję na moim kanale, aby nie przegapić następnego odcinka. Do zobaczenia!